Samolot.
Zmierzam do samolotu, nie wiem, czy tam dotrę.
Właśnie o to mi chodzi. Nie wiem, czy tam pójdę, czy nie.
Europa jest gotowa na wojnę z Rosją. To nie jest wojna, której Europa chce. Jeśli Rosja zdecyduje się na coś, na co jej nie stać, Europa jest już przygotowana. Ta determinacja jest bezpośrednią odpowiedzią na desperacką propagandę Władimira Putina. Niedawno Putin zaczął udawać dowódcę, przechodząc z bunkra do bunkra, udając, że jest na pierwszej linii frontu. Sekretarz generalny NATO szybko wskazał na hipokryzję tego przedstawienia, uderzając Putina tam, gdzie boli go najbardziej, w jego małe ego. To porównanie jest brutalne. Putin, który nigdy nie służył, ukrywa się i udaje. Tysiące Rosjan ginie każdego tygodnia. Co gorsza, rosyjscy urzędnicy publicznie twierdzą, że chcą pokonać Europę i ocalić zachodnie wartości. Ci urzędnicy i dowódcy potajemnie wysyłają swoje rodziny, by bezpiecznie mieszkały na Zachodzie. To jest najjaśniejszy sygnał, że rosyjska elita nie wierzy we własną retorykę. Oni rabują kraj i kradną przyszłość rosyjskiego narodu. Zacznijmy więc od początku. Około tydzień temu, dwudziestego grudnia, Władimir Putin szerzył rosyjską propagandę. Podając się za żołnierza, twierdził, że rosyjska armia wygrywa na froncie, bo to on jest jej naczelnym dowódcą. Aby to udowodnić, przebrał się za żołnierza. Sekretarz generalny NATO publicznie wskazał na hipokryzję w tym propagandowym nagraniu. A Putin był wściekły po tym, ponieważ te komentarze uderzyły go dokładnie tam, gdzie boli go najbardziej, w jego małe ego.
Posłuchajcie więc, co powiedział generał NATO. Nagranie prezydenta Putina ubranego jak żołnierz daleko od linii frontu. Tobie, naprawdę okropne nagranie. I wiedząc, że jest odpowiedzialny za dwadzieścia tysięcy zgonów każdego miesiąca po swojej stronie. Musimy to zatrzymać, musimy powstrzymać tę maszynkę do mięsa. I dlatego w pełni popieram amerykańskie wysiłki, aby zakończyć tę wojnę. Trudno przewidzieć, czy odniesiemy sukces. Wszyscy po stronie ukraińskiej, NATO i pod przewodnictwem Amerykanów starają się do tego doprowadzić, bo chcemy, żeby to się skończyło. Ale ostatecznie do tanga trzeba dwojga, więc potrzebujemy też Rosjan do tanga. To jest testowane, więc trudno przewidzieć.
Porównaj to z prezydentem Zełenskim, który właśnie pojechał na linię frontu, spotkał się z ukraińskimi żołnierzami i nagrał publiczne wideo na otwartej przestrzeni. Ludzie widzą, że nie ukrywa się w bunkrze, ani nie udaje obecności na froncie. Jest tam. Wspiera żołnierzy i daje im to odczuć. Rząd robi wszystko, co możliwe, aby zapewnić długotrwały pokój Ukraińcom. Jakby tego było mało, wielu szybko zauważyło, że Putin przebiera się w mundur wojskowy. Przez cały ten czas nigdy nie służył ani jednego dnia w rosyjskim wojsku.
Po prostu chce udawać żołnierza, podczas gdy co tydzień zabija tysiące Rosjan. Na dodatek nie zapominajmy, że prawdziwi przywódcy, prawdziwi dowódcy i generałowie naprawdę dbają o swoich żołnierzy i naprawdę chcą chronić ich życie. Putin po prostu wysyła ich na front jako mięso armatnie. Rosjanie nawet nie szkolą swoich nowych rekrutów, bo według rosyjskiej matematyki rekrut i tak zginie. Po co wydawać pieniądze na jego szkolenie, skoro zginie w ciągu siedmiu dni? I dlatego Putin twierdzi, że nie warto inwestować pieniędzy w nowych rekrutów, jeśli nie przetrwają na froncie. Liczby ofiar napływające z Rosji są trudne do pojęcia, nawet dla generałów, którzy doświadczyli prawdziwych wojen. Niedawno rozmawiałem o tym z generałem Dawidem Petrosem, gościem naszego podcastu dwa miesiące temu. Posłuchajcie, jak on to widzi.
Ale myślę, że znowu mamy tu do czynienia z pozowaniem, a takie pozowanie odbywa się także na polu bitwy. Rosja stara się wywalczyć dodatkowe zdobycze na polu bitwy. Osiągają postępy, ale za bardzo wysoką cenę. Już stracili ponad milion żołnierzy zabitych i rannych w tej konkretnej fazie tej wojny od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, a pięćdziesiąt tysięcy z nich zostało tak ciężko rannych lub zabitych, że nie mogli wrócić na linię frontu. To trudne do pojęcia dla kogoś, kto dowodził dwiema wojnami i pisał listy kondolencyjne do amerykańskich matek i ojców prawie każdej nocy podczas wszystkich moich dowództw na terenach działań wojennych. A jednak oni nadal na polu bitwy naciskają, naciskają, naciskają.
Mimo ponad miliona ofiar Rosja co tydzień podtrzymuje wojenną retorykę. Kilka dni temu rosyjski urzędnik oświadczył, że Rosja zakończy wojnę dopiero po pokonaniu Europy. To nie jest tylko wojna przeciwko Ukrainie, ale przeciwko całej Europie. Posłuchajcie.
Idziemy na wojnę z Europą.
Jesteśmy w stanie wojny z Europą, a nie z biedną, zwiedzioną Ukrainą. Nie jestem prezydentem, więc mogę powiedzieć wprost. Ta wojna nie skończy się, dopóki nie pokonamy Europy moralnie i politycznie. Nie, to ja, nie. Dopóki szalone elity Europy będą kontynuować swój najnowszy szaleńczy pęd ku globalnej wojnie, nie sądzę, żeby prawdziwie trwały pokój był możliwy do osiągnięcia. W najlepszym wypadku sytuacja może zostać głęboko ustabilizowana na jakiś czas, ponieważ Europa zacznie się rozpadać i wracać do tego, czym zawsze była. Mała dziewczynko, złomowisko narodów walczących ze sobą, eksportujących wojnę, kolonializm i rasizm.
Ach, wojny, kolonializm i rasizm wcześniej.
Oczywiście, nie mogą już otwarcie praktykować kolonializmu. Ale Europa nie jest już tym cichym schronieniem, za jakie kiedyś błędnie ją uważaliśmy.
Jaki gracz jest właściwy, a jaki nie.
To retoryka często powtarzana przez rosyjską elitę i urzędników. Nawet sam Putin w zeszłym miesiącu wygłosił przemówienie, w którym mówił o tym, jak Europa jest upadającą cywilizacją, ponieważ nie szanuje Zachód i przenieść się do Rosji, bo Rosja jest ostatnim obrońcą zachodnich wartości. Widzisz, Putin niedawno rozpoczął ten program wizowy o nazwie Program Wspólnych Wartości. Każdy w Europie, Stany Zjednoczone korzystają, a niemal cały Zachód chce przeprowadzić się do Rosji. A kiedy spojrzysz na liczby, okazuje się, że już sto pięćdziesiąt osób złożyło wniosek do tego programu. Naprawdę oszałamiająca liczba. Nie wiem jak około miliona Rosjan opuściło kraj. Jestem pewien, że dla Putina ci milion Rosjan byli mniej warci niż sto pięćdziesiąt osób, które teraz przenoszą się do Rosji, więc to sobie zrekompensuje. A skoro tak dużo mówimy o Europie, pozwólcie, że pokażę wam to jeszcze raz. Rosyjscy urzędnicy mogą nie być fanami Europy, ale wygląda na to, że uwielbiają wysyłać swoje rodziny do życia w krajach europejskich. To nadal trwa w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Rosyjski dowódca, który publicznie mówił o tym, jak chce zniszczyć Ukrainę, a potem zaatakować Europę, ma własne córki podróżujące po całej Europie i żyjące w bezpieczeństwie NATO. Zobacz ten fragment.
Doskonale rozumiemy złożoność sytuacji militarnej i politycznej.
Tato.
Mamo, trochę wyżej.
Tak.
I obecny okres historyczny.
Mamo, Jesteśmy na Stromboli.
Mamo.
Tak jak ponad osiemdziesiąt lat temu nazizm podniósł głowę i próbuje rządzić światem.
Mamo, jesteśmy na Teneryfie.
Nie pozwolimy na to.
Jesteśmy małą grupą.
Odpowiemy stanowczo każdemu przeciwnikowi.
Mamo, jesteśmy Teneryfą.
Pokażemy odporność.
Tato, mamo.
Jesteśmy paryską odwagą i bohaterstwem, tato.
Mamo, jesteśmy.
Odwaga Disneylandu, mamo, jesteśmy we Florencji i bohaterstwo, mamo, jesteśmy teraz.
Według strony internetowej jest vlogerką podróżniczą, więc musi jechać do Europy, by kontynuować działalność. Przypuszczam, że Rosja ma niewiele atrakcji turystycznych, dlatego Rosjanie nie chcą podróżować po swoim kraju. Ale jeśli zagłębimy się w jej finanse, sama twierdzi, że każda podróż, za każdym razem, gdy jedzie do Europy, kosztuje ją około miliona rubli, czyli mniej więcej sto dziesięć tysięcy dolarów.
I tylko w tym roku odbyła kilka podróży. Teraz zastanawiam się, skąd rosyjski dowódca ma takie pieniądze. Może jest w tym jakaś lekcja. Jeśli ktoś chce zostać miliarderem tutaj, najłatwiejsza droga to po prostu zostać rosyjskim politykiem. Ale prawdziwe pytanie to, jak ona dostaje wizę do krajów europejskich? Zwłaszcza biorąc pod uwagę, że wydaje pieniądze swojego ojca, podczas gdy jej tata zabija ukraińskie dzieci i prowadzi tę wojnę dla Putina. Czy europejskie kraje nie powinny zwiększyć kontroli i bezpieczeństwa, by zapobiegać wjazdowi takich osób? A poza tym pamiętajmy, że powodem, dla którego nakładamy tyle sankcji na Rosję, jest chęć wywarcia presji na rosyjską gospodarkę i rosyjską elitę. Powinni zmusić Putina do zakończenia wojny. Jeśli przyjmiemy tę logikę, czy nie powinniśmy wstrzymać wydawania wiz osobom powiązanym z rosyjską machiną wojenną? Jak zauważa Garry Kasparow, każdy, kto nie potępia wojny prowadzonej przez Putina, nie powinni móc wjechać do kraju zachodniego. To najprostszy sposób, by pomóc tym, którzy chcą opuścić Rosję, bo nie popierają wojny. Ale każdy inny, kto popiera tę wojnę, cóż, niech zostanie w Rosji, skoro tak bardzo kocha Rosję. A na dodatek myślę, że rosyjskie elity bardzo się zaniepokoją tą wojną, jeśli nie będą mogły odwiedzać swoich domów wakacyjnych nad jeziorem Como. Chcę wam tu pokazać fragment wypowiedzi byłego premiera Wielkiej Brytanii, Borisa Johnsona. Dziś rano, jedenastego grudnia, wygłosił przemówienie o sposobach zakończenia wojny i pokazaniu Putinowi, że Zachód potrafi przeciwstawić się Rosji.
Jaką presję tak naprawdę wywieramy teraz na Władimira Putina? Jaką wiadomość otrzymuje od tych negocjatorów? Zawieszenie broni, Putinie, zawieszenie broni. Albo odchodzimy, zawieszenie broni, albo porzucamy Ukraińców. Jedyną szansą na zakończenie tej wojny jest to, żebyśmy wszyscy zwiększyli presję na Putina. I to jest moje główne przesłanie. Nie ma sensu, żebyśmy my, Europejczycy, tylko obwiniali Amerykanów, kiedy Europa wciąż kupuje rosyjski gaz i płaci około miliarda dolarów miesięcznie prosto do machiny wojennej Putina. I to nie ma sensu. Nie ma sensu, żebyśmy siedzieli tutaj w pięknym Bergen i jęczeli na temat dokumentu, który ukazał się w piątek. Dajemy całą marchewkę Putinowi, a cały kij Ukrainie, podczas gdy powinno być odwrotnie. Jeśli teraz będziemy silni, możemy zakończyć wojnę z Ukrainą, przy czym Ukraina pozostanie wolnym, niepodległym krajem. Ale jeśli będziemy słabi, Ukraina stanie się tragicznym, brutalnie podporządkowanym satelitą Moskwy, jej kultury i języka systematycznie uciskanym.
I dajemy zielone światło gangsterstwu i agresji na całym świecie, od państw bałtyckich po Tajwan. Jeśli taki będzie rezultat, będzie to najgorsza porażka Stanów Zjednoczonych od czasów Wietnamu, nie wspominając już o Afganistanie.
Przenosimy teraz uwagę na ważne spotkanie w Londynie, które miało miejsce trzy dni temu, ósmego grudnia. Spotkanie odbyło się między prezydentem Ukrainy Wołodymyrem Zełenskim, premierem Wielkiej Brytanii, prezydentem Francji i kanclerzem Niemiec. Celem spotkania było wypracowanie europejskiej odpowiedzi na negocjacje między Stanami Zjednoczonymi, Rosją i Ukrainą. Stany Zjednoczone stanowczo żądają, by Ukraina oddała Donbas, by negocjacje pokojowe mogły się powieść. To terytorium, którego Rosja nie zdobyła od jedenastu lub czternastu lat, mimo wielokrotnych prób. A powodem, dla którego Rosja poniosła tak dotkliwą porażkę, są miasta, które nazywane są pasem twierdz. Mają świetne narodowe linie obronne, a Ukraina dodatkowo zainwestowała w budowę kolejnych, więc rosyjskie siły nie mogą po prostu łatwo wejść i przejąć różnych miast, tak jak robiły to po wschodniej stronie Ukrainy. Putin mówi, że jeśli nie będzie negocjacji o Donbas, przejmie go siłą. Może próbować, jak wspominałem, robi to od jedenastu lat. Aby odnieść sukces, może będzie musiał poświęcić kolejne miliony rosyjskich istnień. Dlatego, mówiąc osobiście, nie ma sensu rezygnować z tego bez uzyskania czegokolwiek w zamian od Rosji, ponieważ bez względu na to, co mówi Putin, rosyjska gospodarka i rosyjskie społeczeństwo naprawdę borykają się z poważnymi problemami w tej wojnie, zwłaszcza w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. To nie oznacza, że Ukraińcy nie mają trudności, ale wydaje się, że Stany Zjednoczone tylko udają, że Rosja jest w znacznie silniejszej pozycji niż jest w rzeczywistości. W rzeczywistości, jeśli chodzi o gospodarkę, spójrzmy po prostu na dane, które pojawiły się w tym miesiącu. Listopad był najgorszym miesiącem dla Rosji pod względem eksportu ropy od początku wojny. To wszystko dzięki sankcjom Stanów Zjednoczonych i oczywiście sankcjom ukraińskim. Chodzi o ataki dronów na rosyjskie rafinerie, tankowce, porty i inną infrastrukturę potrzebną Rosji do biznesu naftowego. Rosja oferuje coraz większe rabaty Indiom i Chinom kupującym rosyjską ropę. To znaczy, że mimo spadku rosyjskiego eksportu zyski Rosji z jednej baryłki także się zmniejszają. Łącząc oba te czynniki, możemy stwierdzić, że gospodarka oczywiście nie jest w dobrej kondycji. I to nawet bez uwzględnienia strat, jakie Rosja ponosi na froncie, czy rosyjskich miast. Niektóre są bliskie bankructwa przez liczne pożyczki i brak wsparcia od rządu federalnego, Kremla, dlatego ważne jest nie poddawać się w negocjacjach pokojowych. I właśnie dlatego europejskie spotkanie, które właśnie odbyło się w Londynie, było bardzo ważnym wydarzeniem. I to jest oświadczenie, które wydali tuż po nim. Posłuchajcie.
Dziękujemy za tę dyskusję i dziękuję, Władimirze, że byłeś z nami razem z Fryderykiem. Myślę, że wszyscy wspieramy Ukrainę i wszyscy wspieramy pokój oraz negocjacje pokojowe, aby osiągnąć trwały, solidny pokój. I myślę, że mamy wiele atutów w swoich rękach.
Finansowanie i dostarczanie sprzętu i zasobów Ukrainie. Fakt, że Ukraina stawia opór w tej wojnie oraz fakt, że rosyjska gospodarka zaczyna cierpieć, zwłaszcza po naszych ostatnich sankcjach i sankcjach Stany Zjednoczone Ameryki. I teraz uważam, że główną kwestią jest zbieżność naszych wspólnych stanowisk, Europejczyków, Ukraińców i Stanów Zjednoczonych, aby sfinalizować te negocjacje pokojowe i ponownie wzbudzić nową wiarę w jak najlepsze warunki dla Ukrainy, dla Europejczyków i dla naszego wspólnego bezpieczeństwa. Dziękuję.
Dziękuję premierze Pierskanow za przyjęcie nas tutaj na Downing Street dziesięć w Londynie dzisiaj. Bardzo doceniam, że mamy okazję spotkać się z Tobą, Wołodymyrze, razem z Emanuelem i porozmawiać o nadchodzących dniach, ponieważ to może być decydujący czas dla nas wszystkich. Dlatego staramy się kontynuować nasze wsparcie dla Ukrainy. Jak wiesz, z drugiej strony obserwujemy te rozmowy i negocjacje w Moskwie oraz w Stanach Zjednoczonych. Chciałbym usłyszeć od Ciebie, jaki może być wynik tych rozmów. I wciąż zdecydowanie stoimy po stronie Ukrainy i udzielamy wsparcia Twojemu krajowi. Ponieważ wszyscy wiemy, że los tego kraju to los Europy. Dlatego właśnie tu jesteśmy, starając się ustalić, co możemy zrobić i nikt nie powinien wątpić w nasze wsparcie dla Ukrainy. I to jest to, za czym stanowczo stoimy, a wynik jest otwarty. Ty jesteś. Jestem sceptyczny co do niektórych szczegółów, które widzimy w dokumentach pochodzących ze strony Stanów Zjednoczonych Ameryki, ale musimy o tym porozmawiać. Dlatego tu jesteśmy. Dziękuję za zaproszenie.
Dziękuję wszystkim, bardzo dziękuję.
To już wszystko. Jeśli nie subskrybowaliście, kliknijcie subskrybuj poniżej. My chcemy zdobyć dwa miliony subskrybentów przed końcem miesiąca, czyli roku. Brakuje nam około trzy tysiące osób. Nazywam się Sam i do zobaczenia w kolejnym filmie. Przez ostatnie miesiące rosyjska propaganda nękała nas w internecie. Próbują nas zbanować na YouTubie, a rosyjskie boty stale atakują na Twitterze. Zgłaszają nasze filmy, by inni ich nie oglądali. Ale nie poddamy się, bo naprawdę wierzymy w siłę niezależnego dziennikarstwa. Wszyscy znamy powód, dla którego próbują nas powstrzymać. Boją się, że przekazujemy wam prawdę o sytuacji na Ukrainie. Boją się, ponieważ próbujemy przejrzeć ich kłamstwa. Dziś chcemy, żeby bali się jeszcze bardziej. Niedawno wystartowaliśmy z platformą Basics Insider. Na tej platformie udostępniamy ekskluzywne filmy i rozmowy z ekspertami, między innymi amerykańskimi generałami, komandosami Navy Seals i autorami bestsellerów. Omawiamy również najnowsze informacje z linii frontu rosyjsko-ukraińskiego oraz z całego świata. Obejrzysz to, klikając pierwszy link w opisie lub skanując kod Q R z ekranu. Możesz także wejść na stronę basics insider kropka com. Twoje wsparcie znaczyłoby dla nas tutaj, w Business Basics, naprawdę bardzo wiele.